Wybór szkoły średniej to dla młodych ludzi jedna z pierwszych kluczowych decyzji życiowych. Czternastolatkowie muszą zadecydować o swojej dalszej ścieżce edukacyjnej. Podczas powiatowych targów edukacyjnych mieli okazję zapoznać się z ofertą oraz porozmawiać z przedstawicielami każdej ze szkół średnich z terenu powiatu pilskiego.
Bardzo się cieszę, że tutaj coś takiego jest. E, Fajnie, bo można się dużo dowiedzieć, dużo się dowiedziałam o szkołach, o których nawet nie miałam pojęcia.
Bardzo fajnie opowiadają dziewczyny i opowiadają tak ogólnie też, jak wygląd szkoły, nauczyciele, więc.
Uczniowie są najlepszą reklamą swoich szkół i to oni zachęcali młodszych rówieśników do wybrania swojej placówki. Niektórzy dopiero się rozglądają, nie mając jeszcze sprecyzowanych planów. Inni z kolei już się zdecydowali.
Ja bym chciał iść do liceum, bo no, dobre oceny mam dosyć, interesuję się geografią, matematyką i dlatego chciałbym iść albo do, na Wincentego Pola do szkoły, albo do Nafty.
Byłam zdecydowana też na szkołę teatralną i też na ten sam kierunek, ale teraz właśnie na pola mnie zainteresowały, bo są dużo możliwości.
W ostatnim czasie prawdziwy renesans przeżywają kierunki techniczne, jeszcze kilka lat temu zapomniane na rzecz nauki ogólnokształcącej, a szkoły branżowe mają sporo do zaoferowania młodym ludziom.
Jeżeli interesują się motoryzacją, y, samochodami lub informatyką bądź mechatroniką, bo też mamy takie kierunki, serdecznie zapraszam, bo mogą rozwijać dzięki temu swoje zainteresowania i myślę, że to jest dobry krok w tą stronę.
Technika i szkoły branżowe zachęcają uczniów, którzy swoje zainteresowania chcą przekuć od razu w zawód. Licea natomiast przygotowują do matury, by później kontynuować naukę na studiach. Każda ze szkół ma inną specyfikę kształcenia, ale liczą się także zajęcia dodatkowe.
W naszej szkole możemy znaleźć ciekawe kółka zainteresowań, między innymi Teatr na Pola, między innymi Towarzystwo Nauk Przyrodniczych. No i też jesteśmy szkołą, która jest bardzo tolerancyjna.
Powiat pilski przygotował na nowy rok szkolny dwa tysiące trzysta cztery miejsca w siedemdziesięciu dwóch klasach pierwszych. Nowościami są kierunki technik robotyk, technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej oraz technik automatyk.